Ale wśród mieszczan szał, panie, szał.
Wino i piwo to ja znam, ale co to takiego ten gardlacz?
O, hehe, wyobraź sobie, że lejesz sobie do gęby, powiedzmy, czysty z boskiej sprawy, pędzony odpowiednio przy towarzystwie grzybków spirytusik. Do tego babunia narwała porzeczek. Następnie wielkim rondu tłuczkiem marmoladę zrobiła i przeciągnęła jeszcze przez praskę, którą to nieraz dziadka po głowie prała, jak bidula przyłapany na zerknięcie na młodą niewiastę winny był przed panią swego serca głowę chylić. <laughs> Do tego jagody, którego to niczego nieświadoma jagódka, schylając się pod krzaczek, by poskubać ich ociupinkę, nie zauważając z tyłu swawolnego myśliwiaka wielkich oczu nagle i tańczącego biuściku dostała. <laughs> Reszta to tajemnica, sekret wysp, szamański sekret.
Rozumiem. Zdaje się, że musi być smaczny.
A, cholernie kopie, na dworze królewskim niepopularny. Ale wśród mieszczan szał, panie, szał.